Witam, witam serdecznie. dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące jedenastego, Kijkowa Trasa. Otóż dzisiaj troszeczkę o pokonywaniu zniechęcenia. A czegoś, co przytrafia się każdemu. Przytrafia się wielu ludziom każdego dnia, niektórym przytrafia się znacznie rzadziej, ale o czymś, co, na co potrzebujemy mieć sposób. Dlatego, że zniechęcenie jest jak uśpiony wirus, jak koń trojański, który jeśli dopuścimy go do siebie, to można z ośrodka rozwalać. Dlatego ważne jest, jak sobie z nim radzić. Myślę, że pierwsza sprawa, taka ważna, to, to zawsze przyjęcie właściwej optyki w sytuacji, czyli tej właściwej perspektywy, patrzenie z właściwego dystansu na sprawy. To jest pierwsza rzecz, czyli jakby określenie, co dana sytuacja może sprawić dla nas i jakby próbowanie rozwikłania tego, przeanalizowania tego z tej pozytywnej strony. Czyli gdzieś tam znalezienie tego problemu, który spowodował to nasze zniechęcenie i próba rozwiązania go, koncentrowanie się na rozwiązaniu, na tym, co dobrego może przynieść rozwiązanie jego, a nie co złego. To jest pierwsza sprawa. Druga rzecz to to, żeby kiedy dopada kogoś zniechęcenie, no mieć chociaż tą odrobinę woli otoczenia się dobrymi, właściwymi ludźmi. Może poprzez książkę, może poprzez sedek, a może na żywo, to oczywiście najlepiej. Może potrzebny jest wtedy ten jeden telefon, który wykonasz do kogoś bliskiego, kogoś, kto zawsze podnosi cię na duchu i oczywiście nie po to, żeby zrzucać na niego te wszystkie swoje problemy i tam inne rzeczy, które cię dopadły, tylko może parę słów z jego strony jest w stanie dodać ci z powrotem skrzydeł. Trzecia sprawa to ten wewnętrzny dialog, jaki stosujesz w swojej głowie, to znaczy słowa, których używasz. Na pewno ważne jest używanie pozytywnych słów, żeby stanąć na nogi, czyli zawsze można spatrzeć na sprawę na zasadzie głowa do góry, od teraz będzie na pewno lepiej, dużo się jestem w stanie nauczyć z tej sytuacji, czyli to pokonywanie zniechęcenia jest tak bardzo ważne i, i myślę, że kolejna sprawa to, to takie przywrócenie ducha, przywrócenie tego ducha walki, pokonywania, zdobywania, osiągania, że to jest tak bardzo, bardzo, bardzo ważne tutaj. I <laughs> przypomina mi się historia, którą opisał John Maxwell w którejś ze swoich książek, jak mały chłopiec siedział na ławce rezerwowych, odbywał się mecz ligi szkolnej i to była druga połowa chyba, nawet końcówka, czy druga część drugiej połowy i pewien człowiek podszedł do tej ławki i mówi, jaki wynik? A chłopiec mówi, no pięć zero dla naszych przeciwników. O, ale nie wyglądasz na zniechęconego. A czym się mam zniechęcać, odparł chłopiec. Myśmy jeszcze nie ruszyli do ataku. <laughs> Także to tyle.
Wszystko jest do pokonania. Jakiekolwiek zniechęcenie by ci nie dopadało, jesteś w stanie je pokonać. Dlatego, że z reguły jest to jakaś tam ułuda strachu, która się pojawiła, wyolbrzymiona ułuda strachu z jakimś problemem. Jesteś w stanie to pokonać. Idę dalej, trzymaj się, do jutra. Cześć, hej.